Cześć. Cześć.
Wybacz, hej.
Cześć, jesteś nowa? Pierwszy raz cię widzę u nas na torze.
Tak, przyszłam tutaj pierwszy raz. Ale wiesz, czuję się tak, jakbym tu już była.
Na tym torze?
Tak.
<laughs> Wszystko gra?
<laughs> Nie przejmuj się, myślałam o pewnym śnie. <laughs> Słuchaj, mogę pojeździć?
Tak, jasne. Ale powinnaś mieć bilet. Masz bilet?
Nie, nie mam żadnego biletu.
Dziś jest twój szczęśliwy dzień, patrz tutaj. <laughs> Skoro to twój pierwszy dzień w Jam & Roller, wjazd masz w prezencie.
Ale super, dziękuję.
<laughs> Spoko.
Oj, przepraszam, nie znamy się. Jestem Luna.
A ja Niko, miło mi.
Miło mi.
<laughs> Ja tutaj pracuję i odpowiadam za tor. Jeśli coś będzie nie tak, to wiesz, kogo szukać.
<laughs> Dzięki.
Dobrej zabawy.
Oj, przepraszam. Ty? A co ty tu robisz?
Ja? To mój tor, kelnereczko, a ty co, śledzisz mnie?
Tak, przyleciałam z Meksyku z wrotkami na nogach po to, żeby sprawdzić, czy nie wpadnę na króla pawia.
Wiesz co? Wpadanie na siebie to nasze przeznaczenie.
Nie, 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 hej, posłuchaj, ty wpadłeś na mnie.
O, o, o! A, uwaga, bo znowu będę musiał cię ratować.
Nie sądzę, ty raczej chcesz mnie przewrócić na ziemię. Wiesz co, na razie.
Ej! Co kelnereczka robi w Jam & Roller? Jesteś na wakacjach czy jak?
Nie wiem, spytaj swoją dziewczynę.
Czemu? Co ma do tego Ambar?
Słuchaj, jej matka chrzestna zatrudniła moich rodziców w posiadłości w Buenos Aires. I tak mi się poszczęściło, że muszę chodzić z nią do jednej szkoły.
Uuu, mam dla ciebie niespodziankę. Będziemy w tej samej szkole. W Blake.
A to świetna wiadomość, ale tak się składa, że na szczęście będę klasę niżej.
Mhm. Nieważne, i tak będziemy się codziennie widywać.
Tak, z tobą i mnóstwem uczniów, których nie znam.
A co ci obchodzą inni, jeśli znasz króla toru?